Cóż, zrobiła się mała gównoburza i winowajcą jest ten filmik. Swoją drogą, na drugim kanale zachęcam do subskrypcji, ponieważ tam będzie też więcej kontentu. No i zachęcam też do obejrzenia tego filmiku. I dajcie mi znać, czy wy wyciągnęliście takie wnioski, że ja chcę wyrzucić Battle Royale dla casuali. Stop, edytor Alsquad. Jeżeli chodzi o tytuł, oczywiście, że jest to clickbait, żebyście kliknęli. W pierwszej minucie filmu wyjaśniam, o co mi chodzi, więc nie miejcie mi za złe tytułu, tylko bardziej jak już komentujcie to, co się dzieje w filmie i w drugim filmie, o którym też tutaj jest mowa. Dzięki. Że ja chcę zagarnąć casuali do mojego lobby, żeby na nich robić rekordy killi, bo, bo tak, bo w moim lobby są sami cheaterzy i spoceńcy. Ponieważ takie wnioski niektórzy wyciągnęli. Ja dzisiaj jakby omówię te komentarze, odniosę się do nich w kulturalny sposób, bo wiadomo, że to jest dyskusja, tak? Ja w tym filmie bardziej zadałem pytania, niżeli sugerowałem jakieś zmiany, aczkolwiek miałem pewne przemyślenia, którymi się podzieliłem. No i mam prze- pewne przemyślenie, a raczej zwracam uwagę na pewien problem. A problemem jest to. I problemem jest też to. Bo ja to zrobiłem bez rozgrzewki, ponieważ po prostu wchodząc bez większego wysiłku, grając troszeczkę idiotycznie i solo nakłady. I proszę bardzo, czterdzieści osiem, pięćdziesiąt killi zrobione. I może jakbym się skupił, może jakbym się rozgrzał, może jakbym wszedł w ten tryb gonienia killi, może bym zrobił sześćdziesiąt, siedemdziesiąt, kto wie. W każdym razie w tym filmie chcę się do tego odnieść, do Battle Royale na casuali, do tego filmiku, którego nagrałem, którego zachęcam obejrzeć. No i dajcie mi znać w komentarzach, czy faktycznie macie to same odczucie, jakby co niektórzy komentujący, o których dzisiaj wspomnę. No i dajcie mi znać, co myślicie o dzisiejszej mojej wypowiedzi. Na początku przytoczymy sobie komentarz Dawida. Gra ma tytuł na luzie, to oznacza, że ten tryb ma być na luzie dla każdego. Alsquad przeszkadza ci to, że grają tutaj ludzie, co potrafią w to grać i chcą sobie odpocząć po pracy, zdobyć winka z randomami? Narzekasz na tryb pewnie dlatego, że słabsi gracze zniknęli z twojego lobby i teraz masz za dużo cheaterów i spoceńców w swoim. Większość słabszych graczy przesiadło się na ten tryb, żeby coś sobie pograć. To, że ktoś zabija boty, może dla, może dla niego też to jest frajda. W Call of Duty wreszcie zrozumiało, że grę robi się dla casuali, których jest dużo, dużo więcej niż streamerów. Chcesz zrobić pięćdziesiąt killi solo na tym trybie, to sobie rób. Chcesz grać w normalną berkę, to też sobie graj. Ten tryb pozwala ludziom takim jak ja pograć i mieć z tego frajdę. Okej, to może zaczniemy rozkładać ten komentarz na czynniki pierwsze. Przede wszystkim jestem zdziwiony, że w ogóle takie wnioski zostały wyciągnięte z mojego filmu. No ale zobaczmy, narzekasz na tryb pewnie dlatego, że słabsi gracze zniknęli z twojego lobby i teraz masz dużo cheaterów i spoceńców w swoim. Przede wszystkim ja nie narzekam na ten tryb. Ja mówiłem o tym trybie od czasu Warzona dwa, że Warzone potrzebuje tryb dla początkujących, dla osób, które są słabsze, które chcą się zrelaksować, które po prostu nie chcą mieć mocniejszych lobby, które faktycznie może z botami pół na pół i tak dalej, tak dalej. Ja o tym mówiłem i osoby, które mnie oglądają od powiedzmy czasów Almazra, o tym wiedzą. Po drugie, ja w moim lobby Nie mam cheaterów. Okazjonalnie się zdarzają, są szybko banowani i widać to na moich streamach, że ja nie mam za bardzo cheaterów. Jeden, dwóch, trzech może się zdarzyło od czasu premiery, premiery Verdanska. Po trzecie, na Casual Battle Royale też się pojawiają cheaterzy. Po czwarte, ja mam mieszane lobby, mam słabsze lobby, mam mocniejsze lobby, mam mieszane lobby, więc tak naprawdę jakby mi to ryba, że casuale sobie grają. Zresztą ja właśnie zachęcałem, żeby stworzyli ten tryb, żeby casuale mogły sam, mogli tam sobie pograć, nauczyć się gry ze spokojem, a nie, że co każdy mecz muszą się pocić, bo skill-based matchmaking tak działa. Zagrasz jedną, dwie gry z teammate'em, który może być lepszy od ciebie, dzięki temu macie lepszą gierkę, później druga, trzecia, czwarta gierka już praktycznie jest niegrywalna, ponieważ rzuca was na mocniejsze lobby. Dlatego ten Casual Battle Royale miał chronić takich graczy słabszych, żeby nie rzucało ich cały czas na bardziej głęboką wodę, tylko żeby faktycznie mogli się w cudzysłowie zrelaksować i też pouczyć, poćwiczyć, obojętnie cokolwiek, co chcą tam robić. Więc ponownie jestem bardzo zdziwiony, że takie wnioski były wyciągnięte z tego filmu, aczkolwiek no może źle to zakomunikowałem. Przejdźmy teraz do kolejnego komentarza od Artura. Artur jakby dodał aż trzy komentarze, więc zobaczmy, co tu się dzieje. Ja mam dosyć wysoki Master Prestige, ale jestem pięćdziesiąt pięć lat gościem. Nie strzelam jak pro i chcę ten tryb, bo dla mnie jest to zabawa, a nie pocenie się, daj nam się bawić. Gra tak ja chcę, a ty sobie graj jak chcesz. W sensie graj tak jak ja chcę, a ty sobie graj jak chcesz. Yy, w sensie, że o to właśnie chodzi. Żeby casuale i słabsi gracze mieli do tego dostęp. I żeby właśnie gracze tacy jak ja nie mieli do tego dostępu. Ja o tym mówiłem w tym filmie. Ja jedynie zadałem pytanie, gdzie jest ta bariera? Gdzie powinniśmy postawić tą barierę? Czy K D, czy doświadczenie, czy czas gry, czy prestiż? Nie wiem, to bardziej było jakby zadanie pytania niż jakby stwierdzenie faktu. Przynajmniej, no inaczej, może faktem jest to, że ja w teorii nie powinienem móc grać na tym trybie. No bo bądźmy szczerzy, że ja mogę wam niszczyć rozrywkę na tym trybie, w sensie mógłbym w teorii, jeżeli chodzi o to, co ludzie mówią, tak, że nie chcą się pocić, nie chcą trafiać na spoceńców. No to jeżeli jakby gra umożliwi spoceńcom, tak, dostęp do tego trybu, no to wtedy będziecie mieli praktycznie to samo, co na Battle Royale'u. Może fakt, jest tam botów więcej, ale bądźmy szczerzy, jeden spocony team może przejechać całe lobby i nikt ich nie zatrzyma. I prędzej czy później kto was, ktoś wam będzie psuł rozgrywkę. Może na początku, może na końcu, zaraz zaczniecie się zadawać pytanie, a co ten spoceniec tutaj robi? Ja chcę się, niech, wy, niech spada na zwykłe Battle Royale, bo takie rzeczy będą się pojawiać, tak? Traficie na jednego spocucha, który was zakręci, no i będzie wiel-, będą wielkie pretensje, że oni tam są. I ja tylko zaznaczyłem, że faktycznie zgadzam się, za bardzo spoceńców tam nie powinno być, w sensie spoceńców. Graczy, którzy potrafią grać w Warzone'a i to bardzo dobrze potrafią grać. Zresztą tutaj Dobrze zaznaczył jeden komentujący, ciężki temat, zobaczymy, jak się to rozwinie. Ale zgadzam się, pro-sweaty gracze nie powinni mieć wstępu na ten tryb, by ssać swoje własne ego. No bo ja też zaznaczyłem, że tam nie ma jakby takiego zróżnicowania między casual Battle Royale a zwykłym Battle Royalem. Nie ma zróżnicowania między sytuacją, w której zabijesz bota, a zabijesz prawdziwego gracza. Oczywiście mniej więcej możesz poznać, kto jest kim, bo jak strzela i jak się zachowuje. E, natomiast no nadal ja mogę zrobić coś takiego i ponownie niby łechtać moje ego, no ale dalej podtrzymuję, że twórcy gry już się zastanawiają, jak to zrobić. Już dali komunikat, że myślą nad barierami. Tak? Zanim ja w ogóle cokolwiek nagrałem, zanim ja cokolwiek powiedziałem, twórcy gry już sami zaznaczyli, że Casual Battle Royale będzie trochę zmieniany, będzie trochę modyfikowany i będą pewne limity, kto, gdzie, jak może się na tym casualowym Battle Royale'u pojawić. Zresztą już mają systemy, które to mierzą. Mają systemy, które mierzą pod skill-based matchmaking. Skill-based matchmaking nie bierze pod uwagę twojego K D, czy jaki masz prestiż i tak dalej. Bierze pod uwagę to, jaki był twój ostatni i przedostatni mecz, jak szybko się poruszasz, jak szybko lutujesz, jak szybko, e, jak dobrze strzelasz, jak celnie strzelasz, ile robisz killi. Więc jakby swoją drogą już jest system, który potrafi rozpoznać umiejętności gracza. Twórcy gry już się nad tym zastanawiali. Ja tylko zadałem ponowne pytanie, ale ludzie się na mnie poobrażali, bo myślą, że ja chcę im ten tryb zabrać. Nie mam pojęcia dlaczego. Kolejny komentarz od, Artur, od Artura. Ludzie, którzy mają po latach zabawę na Verdańsku, kochają tę grę, przez takiego gościa jak ty zostanie odebrana im żaba z, powo- z powrotu Verdańska. W sensie zabawa. Y Ja nie chcę nikomu nic zabrać i ja nie mam nic do gadania. W sensie, że Activision mnie nawet nie wysłucha. <laughs> Ja tylko stworzyłem content i jakby wzbudziłem konwersację, jakby zastanawiając się, co mogą zrobić, żeby casuale mieli bezpieczniejszą rozgrywkę. Więc jakby nie wiem, czy ludzie czytają to między wierszami, czy, czy słuchają, czy rozumieją to, co chcą rozumieć, aby tylko potwierdzić ich własny tok myślenia. Albo może ja źle zakomunikowałem. Kolejny komentarz od Mulexa. Nie rozumiem, dlaczego ty się w ogóle o to spinasz. Ciekawe, czy ja się spinałem w tym filmie, ale okej. Kto ci broni grać w ten tryb? Kto ci mówił, że to tryb dla początkujących? Twórcy gry. Czemu bronisz innym bawić się w sposób, który odpowiada im bardziej? O co cię chodzi e, z tym K D? Tu K D i winy się nie liczą. Jestem słabszym graczem i jakoś nie mam problemu, że w tym trybie trafiam na spoconych graczy. Dla mnie to świetna okazja do treningu. Idealny miks, trochę luźniej walki i, i kilka poważniejszych pojedynków. Może weź pod uwagę, że nie każdy ma po osiem godzin dziennie na grę, a chciałbym poekspić bronie, których chciał, chciałbym grać już w normalnych trybach. Gdzie są sami spoceńcy i szczury chowające się po kątach. Streamerki płaczą, że gra stała się casualowa. Zmieńcie zawód, bo chyba za łatwo wam w życiu. Szukajcie problemów tam, gdzie ich nie ma.
I dokończę jego komentarz, bo jeszcze sobie tam coś dodał. I jeszcze jedno. Dlaczego mamy, mamy łatwiej wbić kamo? Przecież ty też możesz. Ja cię lubię, tak w mojej opinii... W, y, ja cię lubię, tak w mojej opinii tym filmem sporo przestrzeliłeś, bo ty nie bronisz wcale tych nowych, biednych graczy i, i zagubionych graczy. Ewidentnie masz z tym pro, trybem jakiś swój prywatny problem. Widać, że w kilku momentach na filmie strasznie się podpaliłeś. Hmm. Możliwe. Nie mówię, że nie. Możliwe tak było, aczkolwiek wydaje mi się, że jakby dobrze przedstawiłem swoją opinię, aczkolwiek no ponownie, ja jestem człowiekiem, może się pomyliłem, może się podpaliłem, może coś źle zakomunikowałem. Natomiast ja podtrzymuję jedną rzecz. Jeżeli gracze tacy jak ja, przykładowo, albo lepsi ode mnie, będą mieli dostęp do tego trybu i będą notorycznie grać w ten tryb, ponieważ nie ma skill-based matchmakingu, jest i, i matchmakingu, jest łatwiej, można robić rekordy, można trafić na graczy, nie ma rozróżnienia tak naprawdę i tak dalej, i tak dalej, i tak dalej, można robić content, obojętnie, to prędzej czy później nie będzie większej różnicy między Battle Royalem a trybem casualowym. Bo ponownie, nawet jeżeli będzie tam powiedzmy dwadzieścia, trzydzieści, czterdzieści osób, powiedzmy, które są faktycznymi graczami, to wystarczy dziesięć osób? Nie, wystarczy pięć osób na moim poziomie, a są osoby wyżej, na wyższym poziomie, które będą mogły zniszczyć całą rozgrywkę casualowi, który po prostu uczy się chodzić w tej grze. I o to mi tylko chodziło, tak? Ja chcę, znaczy ja chcę, ja mam, w teorii mam w nosie, co tam się stanie, bo nie chcę ten tryb będzie, jeżeli zostawiam to tak jak jest, okej. Ja bardziej zadawałem pytanie i propozycje i wzbudzałem dyskusję, co można zrobić z tym trybem, żeby faktycznie tych casuali bronić, bo jakby casuale mogą sobie być na B R C zwykłej i tak dalej, i tak dalej. Wcześniej mi to obojętnie, ja naprawdę nie narzekam na moc mojego lobby, zresztą widzicie, jeżeli oglądacie moje streamy, ja nigdy nie mówię, Jezus, ale mam spocone lobby, nic nie można w tym lobby zrobić, nic nie można ugrać, nic nie można zrobić. Nigdy w życiu nie spotkaliście mnie narzekającego na lobby, na to, że nie mogę zrobić czegoś, czy tamtego, tamtego, tamtego. Osoby, które mnie oglądają, dobrze o tym wiedzą. Więc ja ponownie jestem bardzo ciekawy, jakim cudem zostały wyciągnięte takie wnioski. Może faktycznie źle coś zakomunikowałem i wydaje mi się, że moim głównym tematem, czy moją główną opinią było to, że faktycznie powinien być jakiś limit, aby powstrzymać graczy takich jak ja wchodzić na taki tryb dla graczy bardziej casualowych, początkujących, ponieważ o to w tym chodziło, żeby gracze początkujący mogli się nauczyć grać w tę grę. Mają tryb treningowy i mają też Battle Royale, żeby faktycznie rozegrać całą gierkę, jakby implementując pewne rzeczy, nie? Ucząc się strzelać, ucząc się ustawiać i tak dalej, i tak dalej, grając na luzie. Ja nie mówię, że osoba, która jest, nie wiem, jakimś tam casualem, czy ma jakiś tam prestiż, powiedzmy, masz jeden, pierwszy prestiż, już powinien spadać z tego trybu. Nie. W sensie to była tylko propozycja, bardziej takie pytanie.
I nie, nic nie mówiłem. Nie mówiłem też nic, żeby ten tryb zniknął, bo ten tryb powinien zostać. Bardziej mi chodzi o to, że zwróciłem uwagę na to, że jakby twórcy gry już się zastanawiają nad tym, jak wprowadzić limity do tego trybu. I oni się nad tym zastanawiali, zanim ja cokolwiek wspomniałem. A nawet gdybym ja wspomniał coś tydzień przed tym, zanim oni to zakomunikowali, to na pewno o tym nie pomyśleli, bo Alsquad powiedział. No, <laughs> bez przesady, oni mnie nie słuchają, oni mnie nawet nie znają, ja jestem nieznaczącą osobą dla, dla Activision, ja tylko bardziej zwrócam kom- konwersację i tworzę content i tak dalej. Więc jakby nie patrzeć, ja zauważyłem tutaj pewną nutkę niezdecydowania, na samym zakończeniu powiem, niezdecydowania, może nie hipokryzji, może to jest złe słowo hipokryzji, ale inaczej. Gracze casualowi yy, jakby mieli do mnie problem o to, że chcę wprowadzić pewne limity dla spoceńców na ten tryb. I to jest dla mnie abstrakcja, bo ja faktycznie uważam, że jeżeli jesteś bardzo słabym graczem lub graczem do pewnego poziomu, powinieneś móc grać na tym trybie bez żadnego problemu, nie myśląc o tym, że wypadnie na ciebie tryb, który potrafi zakręcić cały twój team tak, że nie wiecie, co się dzieje. Tylko faktycznie możesz się spodziewać, że trafisz na ludzi mniej więcej na twoim poziomie, dzięki temu możesz grać w trochę w inny sposób, troszeczkę bardziej na luzie, prawda? Tym, że z czasem tych spoconych graczy tam się będzie pojawiać coś trochę coraz częściej, bo jeżeli ja mogę zrobić camo na tym trybie, to ja będę robić camo na tym trybie. I uwierz mi, że więcej spoconych graczy będzie robić camo na tym trybie, a graczy lepszych Warzone'a jest zdecydowanie więcej niż było na Verdańsku na początku. I to jest już naprawdę o wiele więcej. Graczy, którzy zostali z Warzone'em, jest sporo. I teraz gracze, którzy wrócili do tego Warzone'a, też jest sporo. Więc jakby nie patrzeć, te, ten procent graczy, którzy potrafią coś więcej, jest o wiele większy, więc jeżeli ci gracze będą mogli grać na tym trybie i zrozumieją, że na tym trybie się bardziej opłaca grać, chociażby dla robienia camo, bo na grabieży się robi już trudno, bo tam się faktycznie ludzie zaczynają pocić, no to uwierzcie mi, że osoby, które jakby do mnie miały problem o to, że chcę wprowadzić jakieś limity, zaraz będą o te limity prosić. Bo mówię wam, trafi się... Może, może to jest garstka ludzi, może to, może ja przesadzam, może to tylko garstka ludzi ma do mnie problem, bo faktycznie chyba z pięć osób skomentowało ten film i parę osób polajkowało, a osiemset osób obejrzało ten film. Więc może ja przesadzam, może ja to nadinterpretuję i faktycznie tylko pojedyncze osoby mają ze mną problem, a reszta osób zrozumiała, o co mi chodzi. Ale uwierz mi, że jeżeli jesteś słabym graczem, jesteś graczem, który chce się nauczyć, chce jakby poćwiczyć, albo chce sobie pograć na luzie, obojętnie, to jeżeli będziesz trafiał na jakby na tym trybie na luzie, na graczy, którzy zaczną wokół ciebie tańczyć, to uwierz mi, że będziesz się wkurzał I będziesz mówić, co ten debil robi w moim lobby, co ten debil robi na lobby dla casuali, niech spieprza sobie na zwyte, zwykłe Battle Royale, które już jest pod casuali bardziej, więc pewnie powiesz, niech spieprza sobie na rankedy, bo tam faktycznie jest ten skill gap lub będzie ten skill gap e, bardziej podniesiony. Więc to wszystko z mojej strony. Chciałem tylko zaznaczyć to i chciałem się do, odnieść do tych komentarzy, których jest więcej. Niektórzy mówią mniej więcej to samo, niektórzy się troszeczkę ze mną zgadzają. Na przykład na samym końcu mogę jakby przytoczyć jeden komentarz, który jakby powiedział, oglądaliśmy ten sam film, on się wcale nie pruje, a dywaguje, co może, co można by zrobić, żeby ten tryb był lepszy i pozwala początkującym grać, uczyć się gry. Nie chce, nie ginąć od spoceńców, bo to faktycznie nie jest tryb dla nich. No i wiesz, niektórzy zrozumieli. Wydaje mi się, że faktycznie tutaj zrozumieli, o co chodzi, o co mi chodziło, ale ponownie, ja może coś źle powiedziałem, źle zakomunikowałem. Jeżeli tak, to widocznie muszę się poprawić na przyszłość. W każdym razie w tym filmiku próbowałem to sprecyzować i mam nadzieję, że teraz rozumiecie, o co mi chodzi. Ponownie możecie się ze mną zgadzać, czy też nie zgadzać i zapraszam do dyskusji w komentarzach i subskrypcji tamtego kanału. Więc trzymajcie się i do zobaczenia.